Ledwo zdążyłem przed budzącymi się dziećmi. Jak zwykle Rudolf był na czas i z dachu wskoczyłem prosto do sania. <laughs> Jak? Czy moim elfom podobała się świąteczna historia? O! Chyba przyszedł do nas kolejny list. Ciekawe, kto tym razem napisał. Jak wspaniale! Czekałem na wiadomość od ciebie. Ciekawe, o czym marzysz, moje dziecko. <laughs> Zastanawiałem się razem z moimi elfami, co u ciebie słychać. Nie widzieliśmy się przez cały rok. Wiem, że gotujesz razem z mamą. I bardzo to lubisz. <laughs> Jak widzisz, my już jesteśmy prawie gotowi, aby powitać święta. Śmieszek pakuje ostatnie prezenty, zaś Dzwoneczek i Lucjan kończą ubierać naszą choinkę. Spójrz tylko! Oj tak, moje elfy są bardzo zapracowane. <laughs> Staramy się, aby każdego roku wszystko było gotowe na czas. Nie martw się, zdążymy do ciebie przyjechać. Razem z Rudolfem znam bardzo dobrze twój dom i twoje rodzinne strony. Oj, tak, tak. Teraz pamiętam dokładnie. Często z Rudolfem parkujemy w twojej okolicy saniami. Wszystkie domy mają takie wąskie kominy. Albo... Albo to może ja się zrobiłem większy. <laughs> Chyba najwyższy czas zrzucić kilka kilogramów. Jak myślisz, skąd tak dobrze wiem, o czym marzy każde dziecko? Otóż mam bardzo wielu pomocników. Tak, tak, zgadza się. Dzięki nim wiem, że jesteś bardzo bystrym dzieckiem. Wszyscy cię kochają. Jestem z ciebie bardzo dumny. Należą ci się brawa. Jeden z moich pomocników poinformował mnie również, że bardzo lubisz bawić się z rówieśnikami. Tak, tak, wiem. Masz już cztery latka. Przed tobą wiele cudownych przygód. Spójrz, elfy znalazły twoje zdjęcia. To zdjęcie to cudowna pamiątka. Widzę, że dobrze się bawiliście.
Zdaje się, że czas najwyższy sprawdzić, czy moje elfy przygotowały już dla ciebie prezent. Ale chwileczkę. Najpierw sprawdźmy, czy dziecko było grzeczne. Czy widzisz ten globus? On jest magiczny. Złote punkciki to dzieci, które były grzeczne. To mój niezawodny wykrywacz grzeczności. Teraz wystarczy odrobina magicznego pyłu. O, tak, widzę cię. Jesteś bardzo grzecznym dzieckiem. Nie mogło być inaczej. <laughs> Moje elfy, czy jest już gotowy prezent? Przecież dziś rano go opakowałyście. Jest! Nasz kot znalazł prezent. Sprawdźmy więc, co jest w środku prezentu. O! No, no, elfy, postarałyście się. Niebawem go dostaniesz, lecz na ten moment niech zostanie niespodzianką. Za chwilę ujrzysz swój prezent pod choinką, ale musisz jeszcze chwilę poczekać. No tak, tak. Pora ruszać w drogę, ale zaraz, zaraz. Pamiętaj tylko, o czym dziś rozmawialiśmy. Trzeba być grzecznym dzieckiem. Ja tu wszystko widzę. Zapewniam cię, że nasze dobre uczynki do nas wracają. Do zobaczenia wkrótce. My lecimy już w drogę. Rudolf już czeka. Ho, ho, ho!